Taki jest życia bieg, przemija czas. Mądrze musimy to życie przeżyć. Dawać i brać, co zsyła los. Być silnym i w siebie uwierzyć. Rodzina i dom to mój największy skarb. Oddałam się wam, lecz jeden kaprys mam. Zbyt szybko płynie ziemski czas, ja w nim się rozpędziłam. Choć w sercu noszę wszystkich was, na chwilkę się zatrzymam. Posłuchać szumu morskich fal i śpiewu ptaków w lesie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedno dla siebie. Dla was i z wami wciąż noce i dni szarego życia me obowiązki. Wzloty, upadki i wspólny śmiech. Czytane do snu wam książki. Rodzina i dom to mój największy skarb. Oddałam się wam, lecz jeden kaprys mam. Zbyt szybko płynie ziemski czas, ja w nim się rozpędziłam. Choć w sercu noszę wszystkich was, na chwilkę się zatrzymam. Posłuchać szumu morskich fal i śpiewu Ptaków w lesie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedną dla siebie. Zbyt szybko płynie ziemski czas, ja w nim się rozpędziłam. Choć w sercu noszę wszystkich was, na chwilkę się zatrzymam. Posłuchać szumu morskich fal i śpiewu ptaków w lesie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedną dla siebie. Chcę teraz spojrzeć w gwiazdy i wziąć jedną dla siebie.
To był szlagier Chwila dla mnie Danki Wiśniewskiej. Na ta chwila szlagier Top 10 się zakończyła. Tak jak rzek zapowiadał, tak też teraz pora przywitać w naszym szlagierowym studiu gościa. Razem ze mną złotowłosą Gabi Gold. Witam cię.
Ahoj Sebastianie, ahoj wszyscy.
Na te ahoj właśnie człowiek czekał. Premiera twojej kolejnej polskojęzycznej płyty odbyła się 11 maja podczas Śląskiej Gali Biesiadnej w Zabrzu.
Tak.
No i teraz już jest...
Zabrzu.
No dobrze, no niech będzie w Zabrzu. <laughs> No i teraz chciałbym się dowiedzieć, w jakim stylu jest ta płyta. Czy to jest płyta w stylu takich melodii Anny Jantar, jak ty lubisz, czy jednak, jak sugeruje tytuł tej płyty, zbyt szalona?
Wiesz co, ja kiedyś, bo nie miałam swoje własne piosenki, śpiewałam bardzo chętnie piosenki Anny Jantar właśnie, bo były takie romantyczne, tak jak mój wtedy nastrój, ale jak nastrój się trochę zmienił, bo wiesz co, dzieci już mam dorosłe, a teraz troszeczkę chcę, wiesz, pożyć tak jako, wiesz, sama, wesoło, a tą pozytywną energię chcę właśnie dać wszystkim moim słuchaczom.
Mhm. Nastrój się zmienił.
I właśnie wszystkie te piosenki na tej płycie są oprócz jednej pełne energii, miłości, pozytywnych rzeczy, wiesz? I to chcę przedać widzom.
A ta jedna jest jaka?
Ta jedna jest taka romantyczna balada, wiesz?
A, czyli to jest takie połączenie troszkę tych melodii Anny Jantar romantycznych.
No.
To musiało jeszcze zostać. No i oczywiście tego szaleństwa, które teraz właśnie.
Tak. Tak. Bo życie tak szybko leci, a ja chcę, żeby wszyscy trochę zaszaleli. Każdy dzień, żeby po prostu tancowali, żyli i z uśmiechem, wiesz? <laughs>
Drodzy Państwo, ja nie wiem, czym ich tam w Czechach karmią, ale tak to właśnie wszystko działo, jak to czeski.
Czerstwym chlebem.
Czerstwym chlebem.
No tak.
To u nas troszkę lepiej jest jednak w kraju. <laughs> Dobrze, moi drodzy państwo, płyta jest, jest szalono, jest melodyjno i o tej płycie dzisiaj będziemy gadać.
Dzięki tobie teraz wiem, że me życie cudem jest.
Gabi, było już o tej płycie troszkę wspomniane, ten temat na pewno rozwiniemy, ale jak płyta, to i koncerty.
Tak.
A jak koncerty, to publiczność. Jaka jest lepsza publiczność, w Polsce czy w Czechach?
No to jest pytanie, no gdzie są lepsi ludzie? Dobrzy w Polsce czy w Czechach? Inteligentni w Polsce czy w Czechach? No wszędzie są dobrzy, zły, inteligentni, mniej inteligentni. Ja bym się zapytała, gdzie jest większa publiczność? No oczywiście w Polsce, bo was jest 4 razy więcej niż nas, no <laughs> i o to chodzi.
Ale to kaj się lepiej koncertuje, w Czechach czy w Polsce jednak?
Wiesz co, no tutaj trochę dzięki herbatce u tatka jestem więcej rozpoznawalna, to oczywiście ta publiczność nie wychodzi jakby taka cieplejsza, wiesz, tutaj, ale różnicy jako dużej nie czuję. Różnicy.
Nie czujesz żadnej różnicy.
Mhm.
No to niedobrze, że nie czujesz. Drodzy państwo, trzeba się troszkę bardziej postarać, żeby... Ale w sumie to ty i tak, czy w Polsce, czy w Czechach, to żeś jest w domu.
Właśnie, kiedyś właśnie wydałam płytę Tu i Tam, pierwsza moja czesko-polska płyta, bo ja cały czas jeżdżę tu i tam, Czechy, Polska, Polska, Czechy, wiesz. Także ja właśnie mam dom w dwóch krajach.
No i bardzo dobrze, i tak to też powinno być. Tak teraz przy tej pogodzie, która jest w Polsce, to możesz powiedzieć, że letnia rezydencja tutaj sobie możesz.
Nad morzem by było fajnie, tak, teraz <laughs> jak są te umorne, gorące dni.
Gabi, no to dobrze. W Polsce po bułeczki w dresie nie bardzo, bo rozpoznawalno, a w Czechach?
W Czechach po bułeczki chodzi mój syn każde rano, wiesz. <laughs> On wstaje pierwszy i on uwielbia swoje mamy.
A nie, no to dobrze, że sobie to wszystko poukładała. To bardzo dobrze, bardzo dobrze. W Polsce też można mieć syna, nie?
Ale ja myślę, że mnie jeden wystarczy.
Ale u nas płacą za to.
Płacą?
Płacą 500 złotych.
Za syna?
No, <laughs> nie, to nie ma rozgraniczenia między synem a córką i ktoś jest droższy, tańszy, ale za każde dziecko jest 500 złotych.
Aha, no to nie, ja już dorodziłam chyba. <laughs>
Nie dała się namówić, drodzy państwo, na rodzenie w naszym kraju, ale no właśnie. Na pewno o płycie jeszcze dzisiaj poklamy.
Dzięki tobie czuję, że wszystko mogę, jeśli chcę.
Gabi, dzisiaj premiera teledysku. Drugiego już teledysku w sumie do tej płyty, do najnowszej twojej płyty, ale do tytułowego utworu.
Tak.
Jestem zbyt szalona.
Mhm.
No i właśnie, jak to tak jest z tobą? Czy to jest tak w życiu codziennym, tak jak na tym teledysku, kiedy to na tej ławeczce się rozpychasz tymi łokciami na prawo i lewo, <laughs> czy jednak bardziej spokojnie?
Wiesz co, ja myślę, że jestem tak bardzo spokojniejsza, ale co się dotyczy mojej rodziny i dzieci, to naprawdę jakby co, to ja odpycham wszystko.
Tymi łokciami na prawo i lewo.
Tak, tak, tak. Jakby ktoś mi siągnął na dzieci, to nie znam się.
Polsko Polskojęzyczna płyta, czyli teledysk też nakręcony w Polsce.
Tak, no teledysk sme kręcili no już 3 miesiące chyba temu.
Mhm.
Było bardzo słonecznie, fajnie, ale bardzo zimno, wiesz. My tam w tych sukienkach, 5 stopni tylko, marzliśmy tam. Ale co było dla mnie bardzo ciekawe, kręciliśmy na terenie właśnie przed taką chyba największą halą w Zabrzu, to jest hala sportu w Gliwicach, przepraszam, w Gliwicach.
W Gliwicach? W Gliwicach. Mhm.
I bardzo fajnie to tam wyglądało. Mhm.
Ale to trzeba było zagrać. Słoneczko świeciło, ale trzeba było zagrać, że jest jednak ciepło.
Tak, to tam nie było. <laughs>
Państwo za chwilę też będziecie mogli zobaczyć, jak ten teledysk właśnie wygląda.
Dzięki tobie teraz wiem, znowu wzbiję się do gwiazd.
Gabi, to my już wracamy do tematu płyty, która została całkiem niedawno wydana. To już kolejna twoja płyta, która pojawiła się też na rynku. Czy ty masz jakieś artystyczne oczekiwania względem tej płyty?
Wiesz co, ja myślę, że każdy artysta chce, żeby minimalnie jedna, dwie piosenki z każdej płyty zaistnieli właśnie w telewizji albo w radiu, żeby po prostu dotarli k ludziom, wiesz? I to jest też moje oczekiwanie.
Chciałabyś, żeby było tak, nie wiem, za 2 miesiące, 3 miesiące, że podczas koncertu ty śpiewasz, a ludzie śpiewają razem z tobą?
O, bardzo to właśnie znam te uczucia i czuję się bardzo dobrze. Na przykład moja piosenka Dobranoc, dobry dzień już jest znana, a bardzo się cieszę, jak publiczność śpiewa ze mną razem tę piosenkę.
Mhm.
I mam nadzieję, że na przykład piosenkę Dzięki Tobie teraz wiem, albo Czy jestem zbyt szalona, będą też śpiewać.
Państwo będziecie mieli jeszcze chwilę czasu na to, żeby się tego wszystkiego nauczyć. Ja teraz dziękuję za rozmowę mojemu...
Sebastianku, dziękuję za zaproszenie do programu. Pozdrawiam wszystkich widzów. <laughs>
Moim gościem była oczywiście Gabi Gold, artystka, która to promuje swoja najnowsza płyta Jestem zbyt szalona. A teraz co? Moi roztomili, zapraszam na szlagierową premiera teledysku naszego gościa. Sami zobaczcie.
Mówią, jestem zbyt szalona, że szalona czasem jestem, wiem. Ale ja, ale ja, ale ja, ale ja, ale ja nie przejmuję się tym. Bywam czasem bardzo niedojrzała, niedojrzała czasem bywam, wiem. Ale ja, ale ja, ale ja, ale ja, ale ja nie przejmuję się tym. Dziś ty spróbuj, życie nie wybiera. Poczuj się jak piękna gwiazda z nieba. Jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, no Jak ja, spróbuj zrobić to sam. Dziś ty spróbuj, życie nie wybiera. Poczuj się jak piękna gwiazda z nieba. Jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, spróbuj zrobić to sam. Mówią, jestem twym aniołem, lecz diabełkiem czasem czuję się. Ale ja, ale ja, ale ja, ale ja, ale ja nie przejmuję się tym. Czasem jestem też złośnicą, bo złośnicą czasem bywam też. Ale ja, ale ja, ale ja, ale ja, ale ja nie przejmuję się tym. Dziś ty spróbuj, życie nie wybiera. Poczuj się jak piękna gwiazda z nieba. Jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, spróbuj zrobić to sam. Dziś ty spróbuj, życie nie wybiera. Poczuj się jak piękna gwiazda z nieba. Jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, spróbuj zrobić to sam. Kiedy mówią tobie przestań i na siłę zmieniać się chcą, podnieś głowę ponad chmury i nigdy nie zmieniaj się. Kiedy mówią tobie przestań i swą wiedzą znowu karmić chcą, podnieś głowę ponad chmury i nigdy nie zmieniaj się. Dziś ty spróbuj, życie nie wybiera. Poczuj się jak piękna gwiazda z nieba. Jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, spróbuj zrobić to sam. Dziś ty spróbuj, życie nie wybiera. Poczuj się jak piękna gwiazda z nieba. Jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, no jak ja, spróbuj zrobić to sam.
Za nami pierwsza premiera i za nami pierwsza nowość w liście śląskich szlagierów w finale 500 plus 84. Szlagier Jestem zbyt szalona, Gabi Gold. Kod teledysku to LSS Top 7230. Możecie wysyłać SMS-y na numer 71068, co by właśnie na ten szlagier głosy swoje oddać. A już teraz przed wami kolejna nowość, tym razem w wykonaniu Pawła Siluka Steinera. Stary rodzinny dom.
Stary dom gdzieś na wzgórzu, zapach łąk, ogród w różach i bluszczem pokryte płoty. Zapach ciast prosto z kuchni, nawet smak wody studni do dzisiaj budzą tęsknotę za tym, co już minęło. Rodzinny dom, a w nim tyle ciepła, to chleba smak, który nam matka piekła. Magiczny świat dziecięcych lat przeminął już, choć żyje w mej pamięci. Rodzinny dom to łzy i radości, to azyl, gdzie uczył mnie ktoś miłości. Rodzinny dom jak matki dłoń z bukietem róż. Dzisiaj nikt nam nie wróci tamtych dni, tamtych ludzi odeszli już bezpowrotnie. Tylko tam gdzieś na wzgórzu stoi dom w białych różach, jak posąg od lat samotnie. I tylko wiatr pamięta rodzinny dom, a w nim tyle ciepła, to chleba smak, który nam matka piekła. Magiczny świat dziecięcych lat przeminął już, choć żyje w mej pamięci. Rodzinny dom to łzy i radości, to azyl, gdzie uczył mnie ktoś miłości. Rodzinny dom jak matki dłoń z bukietem róż. La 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 laj, la laj, la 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 laj, la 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 laj, la la laj, la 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 laj, la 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 laj, la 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 laj, la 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 laj. Choć żyje w mej pamięci rodzinny dom, to łzy i radości, to azyl, gdzie uczył mnie ktoś miłości. Rodzinny dom jak matki dłoń z bukietem róż.
Ta premiera mogliście już zobaczyć wcześniej na kanale Listy Śląskich Szlagierów w serwisie internetowym YouTube. Terozki jako premiera w telewizyjnym wydaniu Listy Śląskich Szlagierów. Pamiętajcie, że już możecie głosować właśnie na ta nowość, wysyłając SMS-y na numer 71068. A kod tego teledysku to LSS Top 2909. To trzeciŏ premiera, jak już my sie tak rozpyndzili, tym razym w wykonaniu szlagierowego tuza, wykonawcy za 2018 rok Listy Śląskich Szlagierów, propozycja na gorkie lato. Słońce i ty. Piotr Feszter.
Poranek nam dał tyle barw, a wiatr nas niesie tam, gdzie chce. Z naszych serc bije żar i tylko miłość liczy się. Dziś mamy już tylko siebie, od zaraz, bez końca i jeszcze raz. Szalony czas. Słońce i ty, nocą my, tak bosko w siebie zapatrzeni, znów witamy świt. Nowy dzień daje mi ciebie w podarunku. Mój nowy dzień. Słońce i ty, mój nowy dzień. Za oknem już budzi się świat. Aksamitne słońce wkrada się, niech zatrzyma się czas. A każda chwila jest jak sen. Dziś mamy już tylko siebie, od zaraz, bez końca i jeszcze raz. Szalony czas. Słońce i ty, nocą my, tak bosko w siebie zapatrzeni, znów witamy świt. Nowy dzień daje mi ciebie w podarunku. Mój nowy dzień. Słońce i ty, mój nowy dzień.
Słońce i ty, nocą my, tak bosko w siebie zapatrzeni, znów witamy świt. Nowy dzień daje mi ciebie w podarunku, mój nowy dzień. Słońce i ty, mój nowy dzień. Słońce i ty.
Gorki i wakacyjny szlagier Słońce i ty to za nami. Zdecydowanie jest to szlagier na lato. Taka nowość prosto od Piotra Fechtera. Kod tego teledysku to LSS Top 1076. A wy wysyłacie SMS-y na numer 71068. I pamiętajcie, że do głosujących na szlagier Top 10 mamy nagrody. Bon upominkowy na życzenia okolicznościowe w koncercie życzeń dla ciebie.
Sponsorem nagród jest właściciel serwisu szlagierowysklep.pl.
W dzisiejszym finale 500 plus 84 szlagierowi wykonawcy zaproponowali aż trzy nowości. W naszej top 10 dzisiejszego notowania duże przetasowania, bo dwa szlagiery między innymi wypadły ze szlagier top 10. Chwila dla mnie Danki Wiśniewskiej i <laughs> Piękne kwiaty, dobre słowa Bernadety Kowalskiej. Cóż to za zaskoczenie.
Na chwilę siądź, uśmiechnij się, dzisiaj okazję masz, by wspomnieć dni dobre i złe, miniony czas. Twa przyszłość jest pośród gwiazd gdzieś zapisana, a szczęście nigdy nie opuści cię. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Co los ci da, spokojnie bierz wszystko od A do Z. Na jawie sen, co tylko chcesz, nie będzie źle. I przyjmij w prezencie te życzenia szczere. Każdego dnia niech wszystkie spełnią się. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Piękne kwiaty, dobre słowa od przyjaciół są jak tęcza kolorowa. Na błękitno złotym niebie wielkie serce namalował ktoś dla ciebie. Wielkie serce namalował ktoś dla ciebie.